Jeżeli chodzi o human design, to są takie złote zasady, jakby patrząc na to wszystko, o czym będziemy dalej mówić, to chcę, żebyście patrzyli przez taki filtr właśnie, przez ten filtr. Po pierwsze, dobre i złe. Human Design mówi o tym, że nie ma tego, czy coś jest dobre, czy coś złe. Być może patrzysz na swój wykres, być może będziesz słyszeć o tym, że nie wiem, jesteś projektorem, a generator to ma jakoś inaczej i tak dalej. Sobie myślisz, o kurczę, albo by fajnie, albo coś widzisz białego na wykresie, może mi czegoś brakuje, więc tu od razu chcę powiedzieć, że niczego ci nie brakuje, twoje ciało, konstrukcja jest dokładnie idealna, taka, jaką potrzebujesz do tego, żeby, żeby zrealizować swoje, swój cel tutaj, po, po co jesteś, nie? I, i, i im, im bliżej będziesz tego, tego zaakceptowania tego, no to tym łatwiej ci będzie, tym więcej tej lekkości, którą my szukamy, którą my chcemy, tak? My chcemy w życiu tej lekkości. To tak wygląda ta, ta droga, tak? Czyli czasami się mnie pytają, słuchaj, czy to dobrze, że ja mam tutaj to centrum takie, albo czy to dobrze, a dlaczego mam tutaj to, a ta osoba ma coś innego, a może mi czegoś brakuje? Nie, niczego ci nie brakuje. Wszystko jest, nie jest ani dobre, ani złe, jest takie, jakie ma być, tak? No i właśnie, czyli masz wszystko, czego potrzebujesz, ale uwaga, to wszystko to jest właśnie prawdopodobnie zupełnie coś innego niż to wszystko tej osoby obok i mogę patrzeć na tą osobę i sobie myśleć, kurczę, ale fajnie, bo ta osoba to robi tak i tak, a ja bym też tak chciała. Ale no, my po prostu jesteśmy stworzeni do tego, żeby służyć sobie nawzajem, żeby siebie inspirować nawzajem, a do tego musimy być różni. Więc human design jest po prostu taką sztuką docenienia tej różnorodności w nas. Ta różnorodność jest naprawdę mega, mega istotna. Pamiętaj, że jesteś po prostu częścią układanki świata. Nie wiem, czy układaliście kiedyś puzzle. Ja mam teraz taki etap, że moje dzieci uwielbiają puzzle. No i teraz zobaczcie, że jeżeli my, my się popatrzymy tak na społeczeństwo, jako na taką układankę i jeżeli um, próbujemy się wpasować nie w to miejsce, no to jakby nie będzie służyć to ani nam, ani reszcie, nie? To znaczy, że i reszta też się nie dopasuje w swoje miejsca, to jesteśmy tak, tak zazębieni, więc jakby tą robotę, którą robimy dla siebie, że ja odkrywam, kim jestem, gdzie mam, gdzie jest to moje miejsce, jak ja funkcjonuję, to też pomagamy innym, bo innym też jest łatwiej to zauważyć, nie? I to tak idzie jak w tych puzzlach, jak już ułożę tutaj to, to już wiem, że ten puzzle to będzie gdzieś tam dalej. Także tu już tu mówiłam trochę o tym oporze, tak, że jak czujesz opór, to, to po prostu jest warto się do tego te, temu przyjrzeć.
No i ważne jest bardzo, żeby też zrozumieć, że umysł nie jest od podejmowania decyzji. Mam też taki kurs osobny o podejmowaniu decyzji. Część z Was jest już po tym kursie, w ankietach pisaliście o jakimś chaosie, o prokrastynacji, o takim zamieszaniu. Bardzo dużo z tych rzeczy wynika z tego, że nas nauczono tego, że podejmujemy decyzje z poziomu umysłu, nie? I to niestety wprowadza duży, duże, duże takie zamieszanie. Słuchajcie, ja jak właśnie byłam na tańcach, to mi przyszło takie porównanie, takie porównanie mi przyszło, wyobraźcie sobie, że, że jest oddział chirurgii i na tym oddziale chirurgii są chirurdzy, którzy wykonują swoją pracę, ale są też sprzątaczki. Przyszła pani sprzątaczka do swojej pracy i dostała, wzięła jakiś pierwszy fartuch z napisem chirurg i nagle się okazało, że, że wzięli ją do sali i mówią, o patrzą, chirurg ma, ma tak napisane, to proszę operuj tutaj tego człowieka, nie? Operuj tego człowieka. No i słuchajcie, to nie mam nic do sprzątaczek, bo to są fantastyczne osoby, ale jeżeli ona nie ma kompetencji do tego i nie wie, jak to zrobić, to co się dzieje? Ona po prostu i całe społeczeństwo mówi, że słuchaj, no ty jesteś od tego, przecież my tutaj widzimy, to proszę bardzo, no tu rob twoja robota, nie? No i co, co, jak myślicie, jakie uczucia są? Dajcie znać, co, co, jakie, co tam się może dziać? Jak taka osoba, e, która jest w ogóle nie w swojej roli. Presja, stres, zagubienie, konsternacja, blokada, poczucie gorszości, dokładnie. Frustracja. Mhm. Zobaczcie, czy to nie są dokładnie te same rzeczy, z którymi my się zmagamy w swojej pracy, w swoim życiu, nie? Zmrożenie, dokładnie, że ja nie wiem co. Zobaczcie, później jest takie, mówimy, kręcę się w kółko, nie wiem co robić i je, jestem ciągle pod wpływem presji, tak? Zobaczcie, co się dzieje, dlatego że ten umysł nasz e, po prostu jest wrzucony w rolę, do której nie jest. On jest autorytetem zewnętrznym, on jest po to, żeby jest po to, żeby innym służyć, żeby wymieniać inspiracje, idee, żeby służyć innym, ale nie mi do podejmowania decyzji, nie? I to jeszcze dodatkowo ściąga nas w takie miejsca potencjalnych braków, potencjalnych, bo to nie są nasze braki, to są miejsca naszej mądrości. I to jest przyczyna naprawdę większości, tak jak ja na to patrzę, oczywiście można to różnie tam e, e, roztrząsać, ale pod kątem human design to jest właśnie to, że jak my y, jakby się nie, nie wracamy do tej swojej intuicji, do siebie, to jest właśnie to, czego doświadczamy. I teraz jaka jest w, ta, w takim ro, razie rola umysłu? Jaka jest rola umysłu? No, rolą umysłu jest bycie takim pasażerem. Wyobraźmy sobie, że jest auto, jest auto, które, które jedzie, gdzieś nas, gdzieś nas do jakiegoś celu prowadzi. Tym autem jest nasze ciało.
Kierowcą, kierowcę mamy w serduchu naszym, to jest nasz kierowca. A nasz umysł jest pasażerem, słuchajcie, pasażer nie jest kierowcą, jemu się wydaje, że jest kierowcą. Ja zaraz sobie wyobraźcie takiego pasażera, któremu się wydaje, że wie, gdzie jechać. I tak stuka tego kierowcę, halo, słuchaj, a yy, wiesz co, mi się, pojedźmy może w prawo. A kierowca mówi, nie, poczekaj, ja wiem, ja tutaj mam G P S a, jedziemy w lewo. Ale nie, mi się tam, tam mi powiedzieli w prawo, jedźmy w prawo, tam widziałam, że tam to auto jedzie w prawo, to my też tam jedźmy może, nie? No i, i, i zobaczcie, później się okazuje, że my doświadczamy takiego dialogu wewnętrznego, może w te, może we w te, ojej, ja coś tam, coś zrobić. No i ten kierowca albo się da, albo nie da, nie? Ale ten umysł, bez względu na to, co, ro-, co zrobi, jedziemy w prawo, no to to nie jest ta twoja droga, no to napotykasz na jakieś wyboje, napotykasz na opór, coś się tam dzieje, no i od razu wpada w poczucie winy, a może jednak trzeba było pojechać w lewo i ten umysł nam szaleje, nie? W prawo, w lewo tam, dajcie znać, czy tak, tak czujecie, że to jest historia, którą my doświadczamy, nie? To jest właśnie ta historia, no właśnie. Więc jakby zachęcam Was do eksperymentowania, wdrażania, obserwowania, tak? Nie uczenia się tylko informacji, to jest najważniejsze. To jak ze wszystkim, to myślę, że zupełnie jak ze wszystkim.